Nie obchodzi.
Hej, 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 hej ludzie, to jacurex.
Powinien wiedzieć.
No, tak. Z Denisem.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Który to Denis jest?
Tak to właśnie będzie.
A, nowy człowiek.
Dobrze ci radzę.
Przybywasz w samą porę.
Co tu robisz?
Nadzoruję niewolników, ale w tych fatalnych warunkach to żadna frajda, wierz mi.
Nic wielkiego się raczej nie
Ciągle coś się dzieje. Mamy problemy z zaopatrzeniem, niewolnicy uciekają, sam nie wiem co jeszcze.
Powiem.
W cholerę z tym wszystkim. Chcę tylko trochę spokoju.
Może lepiej nie zwalaj tego na
Potrzebujesz pomocy?
Te wygłodzone postacie niczym się od siebie nie różnią. Przestałem się w tym łapać. Przyjrzyj się chłopcom trochę bliżej i powiedz mi, kogo trzeba zmienić.
Tylko przestań się obijać.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jest jeszcze inne rozwiązanie.
Zmienić? Co masz na myśli?
Nie możemy przez cały czas zmuszać tych biedaków do rozkopywania świątyni.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Oni też potrzebują przerwy, więc raz w tygodniu wymieniamy się niewolnikami z farmerami.
Nie wierzę.
Praca na farmie jest trochę łatwiejsza. Chłopcy szybko odzyskują siły.
Gdyby to było takie łatwe.
Znajdę ci niewolnika.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Dobrze, ale zrób to jak najszybciej.
Nie pisnę ani słówka.
Ci powiem. Uważaj na siebie.
Pomyślę o tym.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Może same kłopoty.
Naprawdę myślisz, że...
Wszystko w rękach Beliara.
Ci powiem. Uważaj na siebie.
Gdyby to było takie
To jak on znalazł ten puchar, jak jest pod czujnym okiem niewolników? Jak on znalazł?
O, rany! Zapracowuję się tu na śmierć. Mam nadzieję, że niedługo ktoś mnie zmieni.
Co byś powiedział na krótką przerwę?
Człowieku, oddam ci wszystko, jeśli tylko mnie stąd wydostaniesz.
Dobrze. A co masz?
Znalazłem tu ten artefakt. Dziwny puchar. Oddam ci go.
Mówisz, że znalazłeś puchar. A może to ognisty puchar?
A skąd mam wiedzieć? Nie znam się na tym, koleś.
Możesz sobie zrobić przerwę. Idź do zagrody.
Dziękuję, przyjacielu. Już jestem w drodze.
Zaczekaj. Chyba o czymś zapomniałeś.
A, prawda, proszę, oto puchar. Miłego dnia, przyjacielu. Kiedy wreszcie przybędzie pomoc? Ja tu oszaleję.
Co mi dasz, jeśli cię stąd zabiorę?
Ależ ja nic nie mam. Cóż mogę ci dać?
To twój szczęśliwy dzień. Możesz iść do zagrody.
Dziękuję, przyjacielu. Nie wytrzymałbym tu zbyt długo.
Dobra.
Wszystko jest możliwe.
Bradley, to jest
Lepiej się nie wtrącaj.
Zająłem się niewolnikami.
Widzę. Ja zrobiłbym to inaczej, ale cóż. Póki co w naszym obozie potrzebujemy jak najszybciej nowych robotników. Idź powiedzieć Denisowi z zagrody za miastem, że ma mi przysłać nowych ludzi.
Lepiej się nie wtrącaj. Nie będę tego tolerować.
Mnie to nie przeszkadza.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
To twoja zagroda?
Jestem tu szefem, jeśli ci o to chodzi. Pilnuję, żeby w zagrodzie wszystko działało jak należy.
Jakbyśmy nie mieli dość.
Bradley potrzebuje nowych niewolników.
No dobrze, bierz kogo chcesz. Powiedz Bradleyowi, że nie powinien tak katować swoich niewolników. Do niczego się nie nadają, kiedy przybywają do zagrody.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Trzeba Leona chyba wysłać.
Mimo wszystko tak.
Napiszę sobie tutaj. Bo to jest trochę łażenia. Jak Leona wyślę.
Nie zamierzasz. Zapomnij, zostaję tu na farmie.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Od dziś znów będziesz pracować w mieście.
O, nie, proszę, nie znoszę pracy na wykopaliskach.
Jazda na wykopaliska albo sam cię tam zaciągnę.
Dobra, dobra, już idę.
Praca na farmie wcale nie jest taka zła. Szczególnie jak sobie pomyślę o tych biedakach na wykopaliskach.
Nie słuchałbym.
Jesteś potrzebny na wykopaliskach w mieście.
Nie chcę tego słyszeć. Nie mogę tam iść. Praca na wykopaliskach to prawdziwe piekło. Nawet sobie nie wyobrażasz.
Uważaj na słowa.
Daj mi choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię tam wysłać.
Mógłbym ci pokazać drogę do skarbu.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Co to za skarb?
O nie, nie tak prędko. Skąd mam wiedzieć, że nie wyślesz mnie do miasta, kiedy tylko ci powiem?
Tylko czego nam trzeba.
Więc czego chcesz?
Chcę, żebyś poszedł do Denisa i powiedział mu, że zostaję tutaj.
W końcu i tak
Wtedy zdradzę ci, gdzie jest skarb.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Porozmawiam z Denisem.
Dobra, zaczekam.
Wątpię, czy masz rację. Lepiej zważaj na słowa.
Jasne, mimo wszystko tak nie może.
Pozwoliłbym niewolnikowi Kelvinowi zostać w zagrodzie.
W porządku.
Miło się z tobą gadało.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Rozmawiałem z Denisem. Zadowolony?
Tak, a teraz posłuchaj. Najemnik Ashton pozwala innym najemnikom walczyć na jego arenie w Monterze. Żeby walczyć, trzeba jednak zapłacić. Ashton oddaje złoto swojemu szefowi, ale ja wiem, że większość trafia do jego własnej kieszeni. Chowa złoto pod krzakiem za areną, żeby nikt go nie znalazł.
Tylko tego nam trzeba. Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
No to mamy problem.
Skąd wiesz, co robi Ashton?
Kiedyś, sprzątając jego pokój, zauważyłem, jak chowa złoto.
Lepiej zważaj na słowa.
No dobrze, kolego. A teraz i tak wracasz do świątyni.
Proszę, nie możesz mi tego zrobić.
A właśnie, że mogę.
Wiesz co? Jesteś skończonym draniem.
Nigdy się nie zmieniają.
Lepiej zważaj na słowa. Dnia to wszystko się skończy.
Ale Kevina też można sprawdzić, czy on to robi?
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Zaraz, sprawdzę.
Tylko tego nam trzeba.
Kevina. Czy można porozmawiać z Kevinem na temat... Kevin.
Niektóre rzeczy nigdy się nie
Ale nadal mi się to nie podoba. Dobrze ci radzę. Ale nadal mi się to nie podoba. Tylko przestań się obijać. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Wydajesz się nie mieć wątpliwości.
Pomyślę o tym. Do tego zmuszą.
No, spadajcie, spadajcie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Każdy ma swoje problemy.
Gdyby to było tak
Dobra, dowiedzieliśmy się chamsko.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Jest. Mogę jeszcze z Zośką
Człowieku, wiem.
Jak ma być, tak będzie.
porozmawiać.
Nie słuchałbym tego. Tylko tego nam trzeba. Cóż, no to mamy problem. Lepiej zważaj na
Lepiej odejdź. Obaj będziemy mieć kłopoty.
To się źle skończy.
Nie wierzę w ani jedno słowo. Pewnego dnia mimo wszystko tak nie może być. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Bernard. Ktoś jeszcze był, pamiętam.
Ale to straszne.
Lepiej zważaj na słowa. Niektóre chyba nie chcę tego słyszeć. Wszystko jest możliwe. Tylko przestań się obijać.
Wiedziałam to od samego początku.
W końcu i tak cię do tego zmuszą. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Wszystko jest możliwe.
To się źle skończy.
Tylko przestań się obijać. Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało. Wątpię, czy masz rację. Ale nadal mi się to nie podoba. Wiem, człowieku, wiem.
Kto na gorącym się sparzy, to na zimno dmucha.
Drewno nieźle się pali.
Jasne, czemu nie? Nie przeszkadza. Cóż, no to mamy problem.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Chyba nie chcę tego słyszeć. Mimo wszystko tak nie może być.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Jakby to było takie łatwe.
Dobra, można. Dobra, dzięki wszystkim, pa pa.
Lepiej się nie wtrącać.
Jeszcze dogrywanie.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Mhm.
Przecież się nie rozerwę.
Jeszcze do Bradley'a trzeba porozmawiać z Bradley'em.
Robi się coraz gorzej.
Denis mówi, że twoi niewolnicy nie powinni pracować tak ciężko.
Mądrala, więc niech sam zajmie się tą robotą.
Nic wielkiego się raczej nie
Cokolwiek. Dzięki, oto twoja nagroda.
Wiedziałem, że tak będzie.
Niewolnik Leon znów pracuje w świątyni.
Dobrze.
Chyba nie chcę tego słuchać.
Niewolnik Kelvin znów pracuje w świątyni.
Dobra robota. Masz tu kilka monet.
100 zł, naprawdę.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Dobra, dzięki wszystkim, pa pa.